Witam Państwa bardzo serdecznie. Mamy wiosnę, 26 marca 2020 roku. Szczęśliwie dożyliśmy tego dnia. Godzina 17:30. Po całym dniu pracy, wytężonej pracy i po smacznym obiedzie udałem się do parku na przechadzkę, powolną przechadzkę po parku. Te 4P mi zostało w życiu. Proszę Państwa, i sobie tu jestem. Właśnie przysiadłem na ławeczce. O, tu jest moja ulubiona ławeczka. W głębi są świerki. No, piękna, piękna atmosfera. Raz po raz słychać ćwierkanie ptaków, wiosenne takie, optymistyczne. Proszę Państwa, jestem tutaj sobie mimo zakazu, mimo tego, że ktoś wymyślił sobie, że na ten czas należy pozbawić mnie podstawowego prawa, prawa do rekreacji takiej codziennej, podstawowej, do udania się na spacer do parku. Proszę Państwa, ja tego oczywiście nie akceptuję. Uważam, że nikt nie ma prawa pozbawiać mnie tego prawa <laughs> zagwarantowanego w Konstytucji, jakby nie było, obok wielu innych praw. I tak sobie o jednym gwiźnięciem w dzienniku telewizyjnym ktoś tam postanowił pozbawić mnie moich praw. Ja tego nie akceptuję. Zresztą, proszę Państwa, to nikt by nie zatrzymał mnie w domu w tej <laughs> chwili, żebym nie skorzystał ze spaceru. O, jest szpital w pobliżu, więc te karetki stąd słychać, ale za chwilę chyba nam przestanie przeszkadzać. Proszę Państwa, na temat władzy są dwie koncepcje podstawowe. Pierwsza koncepcja to jest taka, że nasza władza jest kochana, wszystkim rozdaje po 500, prawda? Trzeba ją kochać, lubić, szanować, jak żonę, kochankę, matkę i tak dalej. No, a druga koncepcja to jest taka, że ta nasza władza to jest po prostu banda skurwysynów, która tylko czyha, żeby pozbawić, znaleźć pretekst, żeby pozbawić przysługujących nam praw, jednego prawa bądź kilku praw. No, takim prawem jest, jak już wymieniłem, prawo do rekreacji, do wypoczynku, do korzystania ze środowiska naturalnego. Tego prawa obywateli pozbawiono od tak jednym gwizdnięciem <laughs> ze środy na czwartek w dzienniku telewizyjnym. No tak jak kiedyś Wojtek Jaruzelski zrobił, z soboty na niedzielę wprowadził stan wojenny i nikt nie miał do żadnych praw, aczkolwiek wtedy prawa do spaceru nie pozbawiono, a co więcej wielu osobom przyznano prawo do spaceru, z tym, że na spacerniaku. No, to jest takie podobieństwo, że do <laughs> tej sytuacji, która jest, do tej, z którą kiedyś za młodu się spotkałem. I różnica jest w tej chwili taka, bo nie ma teatru, kin, klubów, kawiarni, to wszystko jest zamknięte, szkoły zamknięte, uniwersytety, biblioteki. No i to właśnie jest to podobieństwo do stanu wojennego, które junta Jaruzelskiego wprowadziła. No jedyna różnica jest taka, że sklepy w tej chwili są pełne, jeszcze nie ma braków żywnościowych, no i jest ten internet, są media elektroniczne, których nam nikt jeszcze nie odłączył. To jest takie skojarzenie z tym, <laughs> co było kiedyś. No, <laughs> Morawiecki, gdyby tatusia bardziej kochał, no to mógłby tak więcej słyszeć na temat stanu wojennego, czym to było i co to było. Proszę Państwa, no, z nieuzasadnionego przyczyny pozbawiono nas tego prawa, no ale ja sobie gwiżdżę z tego, jak Państwo widzą, jestem sobie w parku na mojej ławeczce, na łonie natury. Drugie prawo, które nam ograniczono, no to jest prawo do wolności religijnej, prawo do tego, <laughs> żeby się modlić w kościele, kiedy mi się podoba. No to znaczy najczęściej w porze wyznaczonej mszy. Za chwilę taka pora będzie. W tej chwili, jeżeli tam będzie, to 10% tego, co zwykle, to znaczy zamiast 30 50 osób, 3-5 osoby może się pojawią w kościele na mszy takiej codziennej. Nie inaczej jest w święta, wtedy w niedzielę ten odsetek jest znacznie mniejszy, bo promili sięga tego co zwykle. A to z tego powodu, że władza pozbawiła obywateli prawa do wykonywania praktyk religijnych. Proszę Państwa, no, <laughs> o co tu chodzi? Ja też się zastanawiam, proszę Państwa, czy przypadkiem ktoś tutaj pod płaszczykiem jakiegoś zagrożenia wydumanego nie gra sobie brzydkiej gierki i nie dąży do stworzenia jakiegoś takiego społeczeństwa stotalizowanego, państwa totalitarnego, w którym człowiek nie ma żadnych praw i jest ciągle okłamywany. Ja chciałem przypomnieć Państwu jedną z końcowych sekwencji filmu Seksmisja znanego, gdzie jest rozmowa z tak zwaną ekscelencją, która miała być babą, a okazała się chłopem ze sztucznymi cyckami. No i kiedy te sztuczne cycki zdemontowano, no to ten facet przyznał się, że po wojnie to jakieś zagrożenie było, tam jakimś promieniowaniem. Natomiast w rzeczywistości to ono było minimalne, no ale już stworzono taki stotalizowany świat podziemny, te baby zagoniono do podziemie, tam i trzymano je w nieświadomości, że później no nie chciały się już, nie chciano już wyprowadzać ich z tego błędu. Być może ktoś ma zamiar stworzenia takiego właśnie totalitarnego społeczeństwa, wykorzystując zagrożenie, no, zagrożenie, które w naszym kraju jest, Bogu dziękować, minimalne. W innych krajach jest większe, no ale w naszym to są śladowe ilości, nieproporcjonalne do tych restrykcji, które rząd narzucił społeczeństwu, jak odebranie możliwości spacerów po parku, czy też korzystania z kościołów, modlenia się w kościołach. Być może też, proszę Państwa, jakiś tam rząd światowy Wymyślił, że przydałaby się nie tyle wymiana elit, co wymiana z całego społeczeństwa. No, bo to społeczeństwo, które jest, to im się nie podoba. Na społeczeństwo nowe, na stworzenie nowego człowieka, urobionego ideologicznie, taki, który bez wahnięcia akceptowałby na przykład pedałów, związki homoseksualne i te takie tam zapłodnienie in vitro na przymusowe, aborcję na żądanie, eutanazję i to, i to, i konwencja stambulska byłaby jego dekalogiem, bo teraz jeszcze w tym społeczeństwie nie nastąpiła pełna akceptacja tych dobrodziejstw wymyślonych przez różne gremia światowe. Być może, że ktoś tutaj taką kartę rozgrywa, chociaż ja w istnienie takiego rządu osobiście nie wierzę, natomiast to, co odczuwam, to no, bezpodstawne pozbawianie mnie praw, podstawowych praw obywatelskich i z tym się głęboko nie zgadzam. Dziękuję Państwu. Do następnej okazji. Mam nadzieję, że ona nastąpi.